7 sierpień 2025, godzina 18. Przegląd ula 18. To jest ul na dwóch korpusach. On dostał czerw z innego ula, który był przesiedlany na węzę. Przez to został wzmocniony, więc czerw jest na dolnym i na górnym korpusie. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda, jak tam jest z pokarmem. Trochę był podkarmiany. Teraz sprawdzę przed leczeniem, jak to wygląda. I zobaczymy, co jest w rodni. Zobaczymy, co jest w rodni. Jest rameczka z pokarmem. Nie jest zalana, to jest tylko jakiś stary pokarm zasklepiony. Tu jest rameczka pusta, lekka, troszkę pierzgi. Raczej wygląda na pustą ramkę. Tu jest pokarm od góry, ale reszta jest pusto. No to ciekawe. Czyżby matka się straciła?
Wszystko na to wskazuje. Chociaż z drugiej strony jakby w górnym korpusie może jest. Bo te ramki są puste całkowicie. Nie ma w ogóle jajek ani czerwiu. Od góry jest pokarm, reszta jest pusta. Tu jest ramka całkiem lekka i pusta. Jest pierzga. Nie ma jajek. Tu jest ta sama sytuacja. Pełno pierzgi. Ale komórki są puste. Tu jest dopiero czerw. Dziwna sytuacja. Tu jest pierzga i pokarm. Częściowo zalana. Tu jest ramka ciężka, pokarmowa. I ostatnia ramka też jest ciężka, też pokarmowa. Ale tylko tu, gdzie jest zasklep. Reszta jest pusta.
No dziwna sytuacja, bo w dolnym korpusie nie ma w ogóle czerwiu. Ani jajek. Trzeba w takim razie jeszcze raz przejrzeć górny korpus. Czy tam jest matka? Czy tam są w ogóle jajka? Ale raczej jest to niemożliwe, żeby tak się oddzieliła, żeby tylko czerwiła w górnym korpusie. Jeszcze raz przejrzę górny korpus. Czy są jajka w ogóle? Bo czerw to tu był, ale nie wiem, czy są jajka. Ramka z pokarmem. Ramka z pokarmem. Ramka z pokarmem. A jest matka. Jest matka, sobie chodzi. To ciekawe, dlaczego nie czerwi na dole. 81 opalitek. To zrobimy jej inny numer.
Jak woli czerwić na górze, to zamienimy korpusy. Bo na dole ma pełno miejsca do czerwienia. Nie czerwi. No i gitara. Zobaczymy, co teraz zrobi. Niestety część filmu z tego przeglądu mi się nie nagrała, jak przeglądałem korpus górny. Okazuje się, że w korpusie górnym jest pełno pokarmu. Ramki są zalane tym, co je karmiłem. Jest pierzga, jest czerw. Natomiast jak przeszedłem do dolnego korpusu, okazało się, że tak jak na filmie widać, tam nie ma w ogóle jajek, nie ma czerwiu, jest tylko jedna ramka z czerwiem, a wszystkie ramki są praktycznie puste. Okazuje się, że jeszcze raz przejrzałem górny korpus i oczywiście matka sobie chodziła w górnym korpusie, czyli weszła na górny korpus i w ogóle nie miała zamiaru urzędować na korpusie dolnym, dlatego zrobiłem podmianę, zamieniłem korpusy miejscami, zobaczymy, czy zaczerwi, bo praktycznie w dolnym korpusie nic nie było zaczerwione.